Ja będę musiał tutaj, ja będę musiał tutaj. Przepraszam cię najmocniej, przepraszam. Cię może będę musiał przyjść tutaj. Bardzo się cieszę, żeście przyszli mnie odwiedzić. To bardzo dobrze o was świadczy. Jest mi bardzo miło. Hmm. Jestem taki wzruszony, że z trudem powstrzymuję mocz. Ja już jestem po badaniach. Zrobili mi tutaj stołkografię całą. Okazuje się, że mam stołkozrost. Że to jest choroba, która występuje w krajach dynamicznie rozwijających się. No, tutaj już mi odcięli kawałek tej skóry obiciowej, bo ona się tutaj tak zeszła. Lekarze mówią, że to jest możliwe przez gwałtowne przejście od dobrobytu do odbytu zwykłego takiego. Tutaj, nie? Tu mi chcieli zacząć z tej strony, ale profesor mówi, żeby tu nie grzebać, bo mi głos może na sopran iść. Nie? A nie chciałbym trafić do słowików. No. Ja nawet takie... Siostro, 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 siostro. Siostro, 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 siostro. No i tak to jest. No. Trzeba powiedzieć, ja, no ja na stołek to chorowałem od dawna. Chociaż na oku miałem fotel. Ja miałem fotel, to bym się nie operował. Tu jest jeden gość, który cierpi na przemównicę złocistą. Nie, ma takie, ma tak ręce, nie? Tak. Mu wczoraj odcięli kawałek trybuny, nie? Tutaj. To dzisiaj rano mu ręce tak się złożyły i grozi mu orędzica. Lekarze są tym przypadkiem bardzo zainteresowani, muszę powiedzieć. No. No, podłączyli mnie pod respirator, boję się, żeby nie było przebicia. No. Muszę wam powiedzieć, że to... Nie, no teraz czekam na tych lekarzy, nie, bo oni wyjechali do Warszawy w sprawie zmiany ustawy o przysiędze, nie? Już nie będą teraz przysięgać temu hiperteraz, hiperteraz, temu już nie, tylko prezydentowi za trzy średnie krajowe. No, muszę, <laughs> tak, ja, musimy mieć teraz... Siostro, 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 siostro. Siostro, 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 siostro. No i tak to jest. Dobrze, żeście przynieśli coś do żarcia, słuchajcie.
Widzę, że kupiliście te tańsze. Ale ja się też... Siostro, siostro, siostro. No, widzicie, bo tutaj muszę wam powiedzieć... No, o. Bo tu... Nie, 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 nie. Papier musi mieć każdy swój. Gdzie tam, a gdzie tam leziesz? Tam jest damska, ej! Nie cierpi na zanik pamięci. Rozruszniki to jeszcze od owsiaka, stara aparatura. Ten to ma zanik pamięci, słuchajcie, w niedzielę mieliśmy buraczki na obiad, on zapomniał i wieczorem w toalecie się przeraził, że mu jelito pękło. To jest straszne cierpienie. Ale to pachnie, słuchajcie, palmą pachnie. Hmm. No dobre, <laughs> no, dziękuję wam bardzo. Gdzie oni już tych podsłuchów nie pozakładali? Boże, czego się oni boją? No. Bardzo mi smakuje, muszę mówić, już dawno tak nie miałem dobrze w ustach. <laughs> Tutaj żarcie jest takie skromne, żeby nie powiedzieć skąpe. No, wszystko jest gotowane według receptury doktora Oetkera. No, od rana wszędzie czuć knorę. Wieczorem, przez wczoraj to mi się tak P R L-em odbiło, że myślałem, że zwymiotuję. Na szczęście mi się tylko trochę ulało na poduszkę. Ale pod wieczór dostałem takiego rozwolnienia, że leciało ze mnie po sześciu nogach. I nikt mi nie przyszedł z pomocą. Te nogi do teraz czuję. Muszę mówić. No. Jeszcze wczoraj. Do analizy to za dużo, ej.